Dobra. Nie ma na co czekać chyba. Ojej. Masakra. Wejście do tego tunelu ucieczkowego było doskonałym pomysłem. Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem żądny przygód i jesteśmy w lesie, jak na początku prawie każdego mojego filmu. Natomiast tutaj już zaraz obok mnie widzicie zabudowania. Płot konkretniej. I to jest płot bardzo ciekawego obiektu, gdyż jest to największa plantacja marihuany w Polsce, a przynajmniej największa odkryta plantacja marihuany w Polsce została zlikwidowana przez policję w 2010 roku, 9 lat temu. No i właśnie tak przyjechałem tutaj i się trochę zdziwiłem, bo spodziewałem się, że po 9 latach od jej zamknięcia będzie ona jakby tak trochę bardziej opuszczona. A tutaj jest normalnie zamknięta brama, tabliczka uwaga, zły pies. Mam nadzieję, że to są te jakby, że to jeszcze z czasów funkcjonowania tego miejsca. Podobno były tutaj psy. I właśnie, widzicie od razu coś ciekawego. Ta cała plantacja była świetnie ukryta i zamaskowana jako pralnia chemiczna, jako pralnia przemysłowa. I po jej drugiej stronie, po drugiej stronie tej posesji jest główna droga. Brama wjazdowa jest od tyłu, czyli zaplanowali sobie to w ten sposób, że właśnie od strony lasu mogły podjeżdżać jakieś busy, samochody. Tamten pierwszy budynek przy bramie to jakby budka ochrony. Wiem, że jakiś czas temu to miejsce było całkiem opuszczone i można tu było wejść na spokojnie. Czy coś się zmieniło od tamtej pory, nie wiem. Zajrzę od razu do pierwszego pomieszczenia. To jest kurczę tak dziwnie wysprzątane jakby. Wygląda, jakby ktoś to pozamiatał. A dlaczego ktoś miałby zamiatać opuszczoną plantację marihuany? Tego nie wiem. Tutaj pusto w każdym razie. Wyniesiono cały sprzęt. To wygląda jak odpływy, czyli być może Były tutaj jakieś urządzenia używające wody. Prawdopodobnie były tutaj takie urządzenia. W końcu było to zamaskowane jako pralnia chemiczna, prawda? Czy też pralnia przemysłowa. No i z tego względu właśnie na przykład szatnia czysta. Całe te górne pomieszczenia znajdujące się powyżej podziemnej hali są jakby stuprocentowo oznaczone i przygotowane i wyposażone jak normalna działająca pralnia. No i właśnie, dlaczego ta pralnia jest taką idealną przykrywką? Ano dlatego zwyczajnie, że pralnia ma duży pobór mocy elektrycznej, więc dobrze maskuje duży pobór mocy przez urządzenia służące do nawadniania, do nawożenia i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo pralnia zużywa również sporo wody, więc maskuje tak samo dobrze to zużycie wody właśnie do podlewania plantacji. Świetnie wymyślone. To co, tutaj jest ta największa hala. Chciałbym do niej zajrzeć jako pierwszej. Ha. Jest duża hala, mniejszy budynek. A z tego, co wyczytałem w artykułach z różnych gazet, to właśnie pod ziemią znajdowała się jakby sama plantacja. Najpierw chcę się przyjrzeć temu, jak wyglądała po prostu jej przykrywka. Niewielka miejscowość generalnie. Także takie gigantyczne budynki postawione tutaj zupełnie z niczego, pralnia potencjalna, są zastanawiające. <laughs> Nie pytajcie, po co wszedłem do tej hali, po prostu chciałem się rozejrzeć, czy na pewno tu nic nie ma. Pewnie niewiele widzicie przy tym słabym świetle. To wygląda jak susz, ale nie jest suszem, nie. <laughs> Ale wyglądało już jak takie wielkie pojemniki po prostu z marihuaną, ususzoną, ale no to nie jest chyba to, nie? Taki granulat po prostu. Bardzo lekki, ekstremalnie lekki. Myślę, że spokojnie byłbym w stanie cały ten karton podnieść. A to powinno być przejście do tego budynku obok, czyli niepotrzebnie się przyciskałem dziurą. Tak, i to ewidentnie jest już ucharakteryzowane stuprocentowo na pralnię. Tamta hala może jakiś magazyn, może coś w tym stylu. A tutaj wszystko wyłożone kafelkami. I na przykład to tutaj.
To jest wtyczka elektryczka, tylko że trójfazowa chyba, albo coś w tym stylu. Generalnie wtyczka techniczna, która wytrzymuje znacznie wyższe napięcie prądu. No tak jak mówiłem, prądu było tutaj używane sporo. Co prawda nie do prania, ale jednak. I pytanie brzmi jeszcze, czy uda się znaleźć wejście pod ziemię? No mam nadzieję, no to jest główny cel tutaj dzisiejszej mojej wizyty. Więc słabo by było, jakby się tego wejścia nie znalazło. To może być to. Tak, to jest to. <laughs> Ale to jest mistrzowskie. Ja cię kręcę. Wyczytałem w gazetach, że przejście pod ziemię było właśnie w jednym z brodzików przykrytym ciuchami. Policyjny pies to wyniuchał od razu. Natomiast szacunek dla tego psa, bo spodziewałem się jakiejś zapadni w stylu po prostu fałszywego dna, a tutaj ta zapadnia jest pokryta kafelkami, jest z grubej stali zrobiona. No i dobrze, że otwarta, bo to znaczy, że dam radę zejść na dół. Dobra, nie ma na co czekać chyba. To musi wytrzymać, no to jest zbyt porządne, żeby miało nie wytrzymać. Dodatkowo podobno ta tutaj zapadnia miała hydrauliczne otwieranie zamocowane, co jest zresztą zrozumiałe w sumie, patrząc na to, jakich jest rozmiarów. Kurczę, nie jest to łatwe. Boję się o stabilność. Boję się o stabilność tego rozwiązania. Są my na dole. Potem jeszcze będziemy musieli wyjść z powrotem na górę. Nie no, mega sprawa. Ukryte przejście. Zwyczajnie ukryte przejście. Mechanizm. Tutaj potężne, naprawdę potężne bolce trzymające to na miejscu tam, w tych otworach. I tutaj hydraulika, która to otwierała i zamykała. Jestem pod wrażeniem, naprawdę jestem pod wrażeniem. Ta hala była wybudowana specjalnie pod tę plantację. Jakby już podstawowym założeniem było hodowanie tutaj marihuany właśnie. Tam jest jakiś korytarz, on się ciągnie dalej, więc zostawię go na potem. Najpierw rozejrzę się tutaj. Ok. Izolowane pomieszczenie wyłożone styropianem, potem przykryte folią.
Musiało do czegoś służyć, to musiało być jakieś bardzo specyficzne zadanie, które tu wykonywano. Ale nie hodowałem nigdy marihuany, nie miałem plantacji własnej, <laughs> jak myślę większość z nas, więc nie bardzo wiem, <laughs> przyznam szczerze. Może powinienem się z tego cieszyć, może nie. Kto wie. Generalnie cała ta plantacja, jak już wspominałem, była zmechanizowana. To znaczy system komputerowy sterował nawadnianiem, nawożeniem, temperaturą i tymi wszystkimi czynnikami. Dobra, po tych drzwiach tędy wychodzi na to, że ten korytarzyk to jest to, co nas najbardziej interesuje. Korytarzyków było niby też więcej, bo podobno, tak twierdzą gazety przynajmniej, wychodziły stąd tunele biegnące głęboko pod ten las, w którym zaczynałem odcinek. Ojej. Ojej, ja będę musiał chyba mocniejszą latarkę wyjąć albo coś. Ta hala jest całkiem spora i to prawdopodobnie będzie główna hala, w której stały donice. Więc na chwilę się wstrzymam. <laughs> Najlepsze na koniec, prawda? Ciekawi mnie, co było w tych zbiornikach. Takie duże plastikowe zbiorniki. O, tu jest nadal coś w tym zbiorniku. Jakaś woda zatęchła cała, brudna. Pływa jakieś martwe zwierzątko. To jest nietoperz. Martwy nietoperz tutaj sobie pływa w tej wodzie, w tej cieczy. Jest przeźroczysta, wygląda jak woda. Jakiegoś specjalnego zapachu nie wydziela. Także może to po prostu są zbiorniki z wodą, w których były na przykład, nie wiem, woda wspomożona jakimś nawozem albo wspomożona jakimiś innymi chemikaliami, które pomagały w hodowli. A tu jest kolejna, druga taka sama hala. I coś jest nie tak. Coś jest nie tak z audio. Aha, dobra, wiem. <laughs> Nie, tak, dobra, wiem o co chodzi. Wiem o co chodzi. Przepraszam za to skonfudowanie chwilowe. Chodzi o to, że hala jest duża i pusta w miarę, więc powinna mieć duże echo. A tego echo zarazem jest, jak mówię tam, a zarazem go nie ma, bo tłumią go te właśnie pianki dziwne, które widziałem już w tej metalowej hali na górze. Co to jest? Nie wiem, czy powinienem to dotykać, ale mam rękawiczki, to chyba wszystko jest w porządku. Będę je musiał tylko wyprać potem. Nie wiem, jak ktoś się zna z jakiegoś powodu, to niech powie. Takie kostki po prostu. Małe kostki jakby z waty.
No, zioło to nie jest. Zioła raczej by tutaj zresztą nie zostawiono po nalocie policji. Odkryto tutaj 10 tysięcy krzaków. 10 tysięcy. Strasznie dużo. Niektóre sadzonki, niektóre półtorametrowe krzaki. A oprócz tego znaleziono na miejscu również 150 kg suszu właśnie i 40 kg gotowego produktu już popakowanego do sprzedaży. Ale ta ilość znaleziona tutaj wcale nie jest tak wysoka, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że <laughs> plantacja działała jakiś rok, półtorej roku, coś w tym stylu i zdążyła w tym czasie kilkukrotnie zebrać zbiory, sprzedać je, nie wiem za dokładnie jaką kwotę, natomiast w momencie zatrzymania pracujących tutaj osób policja szacowała, że miejsce to zarobiło w trakcie swojego działania kilka, może nawet więcej niż kilka milionów złotych. Także całkiem sporo. To jest jeszcze w ogóle system nawadniania, system czegoś, studnia po prostu, schodząca na dół. Może jakiś niezależny w ogóle zbiornik z wodą albo niezależny dostęp do wody poprzez studnię. To by było ciekawe. Tutaj są rury służące prawdopodobnie do utrzymywania właściwej temperatury. I te rury tu wychodzą i mają takie kratki zamocowane, zainstalowane, czyli tak bym właśnie zgadywał, że stąd mogło wychodzić ciepłe powietrze. Jeszcze nawożenie w jakiś sposób było organizowane. Dużo tego. O, tu zresztą widać <clears throat> te wężyki właśnie. One musiały wisieć pod sufitem. Tutaj jeden grubszy wąż i z niego wychodzi masa małych wężyków. Tylko że one nie są zakończone jakimś spryskiwaczem, tylko takim jakby ostro zakończonym przedmiotem. Czyli, aha, prawdopodobnie one schodziły jakby z rury w dół, były wbite w ziemię w jakiś sposób i dzięki temu tędy na przykład woda z nawozem, z jakimiś środkami odżywczymi przedostawała się do ziemi. A przynajmniej tak bym zgadywał. Nie no, miejscówka generalnie robi wrażenie. Nie będę ukrywał. Nieźle zamaskowana, nieźle ukryta przed jakimikolwiek niepożądanymi gośćmi. Podobno były tutaj nie tylko jakby same krzewy, same plantacje, ale również urządzenia służące do rozdrabniania już takiego towaru, potem pakowania go i tym podobnych rzeczy. Tak więc cała linia produkcyjna od startu do końca. Fajnie by było jeszcze znaleźć te korytarze, którymi Można się było ewakuować do lasu i fajnie było takim korytarzem w ogóle wyjść, ale nie wiem, czy one są tutaj gdzieś takie łatwe do znalezienia. Znalazłem to, czego cały czas szukałem. Znalazłem tunel ucieczkowy, tylko że w momencie, jak go znalazłem, to natychmiast pożałowałem, że go szukałem w ogóle. Ja mam 1,90 m z kawałkiem, a ten cudowny otwór ma średnicę może, nie wiem, niecałego metra, także na czworaka trzeba tym uciekać. I jestem na niemal 100% pewien, że to było przykryte tym wylotem na takiej piance, tutaj po prostu zainstalowanym i w ten sposób było zamaskowane. Dobra, ach, co ja zrobię, biedny. Jeszcze z plecakiem. No i gasnącą lampą. Tak naprawdę mam wielką nadzieję, że na drugim końcu tego jest ten wyjście, a nie na przykład zamknięta klapa, bo nie chcę tędy wracać z powrotem. Czy ja z plecakiem dam radę w ogóle? To jest tak... O mój Boże, z tą lampą jeszcze. To jest tak durny pomysł. Dobra, mam plecak pod jedną ręką. No, powiem wam, że na czworakach to mocno powiedziane, bo ja tutaj w tym momencie prawie się czołgam. <laughs> Ile komarów. Okej, zostanę zamordowany przez te komary podczas tej podróży. To jest tragedia. To jest straszna tragedia. Widzicie, ile ich jest? Muszę dać radę. Dobra. I swoją drogą, w tym tunelu to jest pierwsze miejsce, które, kurczę, rzeczywiście śmierdzi ziołem. O, już mnie atakują. Już mnie atakują. Skubane, ale będę pożarty. Masakra, dobra, lecę. W którymś momencie ta lampa zgaśnie całkiem i tyle z tego będzie. Grzyb na ziemi, omijam go grzecznie, nie chcę się w nim tarzać. Ale syfu tu nie ma. Jest nawet czysto, bym powiedział. Tylko że na końcu nie ma wyjścia. Jest mnóstwo komarów i zamknięty. A, szczelnie włas. Na klucz na pewno.
Nie ruszę tego. Muszę wyjść normalnie. Czy ja tu zawrócę? Czy muszę iść tyłem? Ach, masakra. Wejście do tego tunelu ucieczkowego było doskonałym pomysłem. Dobra, muszę jakoś stąd wyleźć. Tylko czy ja się dam radę tutaj obrócić? Jak się zaklinuję, to będzie taka lipa. Ale dobra, jestem obrócony. Jej. Przynajmniej tyle dobrze, że ten włas jest, kurczę, w odległości, wiecie, 20-30 metrów od wyjścia. 20 bardziej, a nie tych kilkuset, które podawały gazety. No jestem pewien, że ten tunel się ciągnie tam dalej, za tym przejściem. Ale to bardzo miłe, że przejście jest już tutaj i nie musiałem iść tak daleko, żeby się przekonać o jego zamknięciu. Fu. <laughs> Ciekawe, skąd tu ten piasek w sumie. No bo to jest betonowy tunel z jakiejś betonowej rury i cegieł. Nie powinno być w nim piasku. A jednak jest. Dobra, wyłażę stąd. Help, pomocy. Ale tu jest ciasno. Tu czuć zioło. Tu bardzo czuć zioło. Ej, serio, jakby takie jedno miejsce, w którym strasznie czuć ziołem. Zupełnie jakby tu coś było. W ścianach może. Jej, strasznie intensywny zapach tu na wejściu. I są pająki oczywiście. Chyba nie siciarze jaskiniowe, jadowite. Zagrażające człowiekowi. Sporym bólem przynajmniej. Ale wciąż pająki, więc... Wow. Prawdopodobnie jestem uciorany tak. Tak, jeszcze się uderz w rurę głową. Prawdopodobnie jestem ucierany tak, że mnie do autobusu powrotnego nie wpuszczą. Dobra, ale pewną satysfakcję odczuwam. Wlazłem do tego ucieczkowego tunelu. Komary chyba mnie nawet aż tak nie zjadły. Więc nazwijmy to sukcesem.
Tak się jeszcze zastanawiam. No właśnie, dobrze widziałem, pamiętałem i dobrze widziałem. Tutaj są drzwi, zamurowane przejście. Tylko że mnie zainteresowało to, że tak jak mamy tamto izolowane pomieszczenie styropianem, to to tutaj prawdopodobnie też było nim izolowane, bo on leży wszędzie na ziemi. Było pewnie nim wyłożone tutaj, a następnie przykryte tą folią, tak samo jak tamta ściana. I dopiero pod spodem, pod tym było te drzwi. Czyli z jakiegoś powodu były ukryte. One muszą gdzieś prowadzić do jakiegoś ciekawego pomieszczenia. Może właśnie również do ucieczkowego przejścia. Chociaż tamto, przyznam, było... W sumie nie wiem, czy było fajniej zamaskowane. Jedno ukryte za wylotem rury, drugie ukryte tutaj za fałszywą ścianą. Ostra konkurencja, bym powiedział. Ostra konkurencja. Jak ja stąd mam wyjść, żeby sobie poświecić? Sprawa jest taka, że byłbym wdzięczny, gdybyś zasubskrybował ten kanał, ale jest to taka obopólna, powiedziałbym, korzyść, bo... Aha, super. Bo proszę cię o tę subskrypcję tylko pod warunkiem, że ci się ten film podobał. Bo jak ci się nie podobał, to nie ma sensu subskrybować. Ale jak ci się podobał, to z kolei jest sens i subskrybować, i zostawić łapkę w górę. Zachęcam jeszcze do dzwoneczka może kliknięcia, bo on też zapewnia solidną ilość powiadomień z mojego kanału. Już myślałem, że kogoś słyszę, a to deszcz zaczął padać i hałasuje o dach. Dobra, w każdym razie, jeżeli ten film ci się podobał, no to kolejne też może ci się będą podobały, więc taki dzwoneczek byłby na miejscu. Ja tymczasem spadam. Jeszcze możesz zajrzeć do linku w opisie. Tam na przykład jest mój Instagram, Facebook. Na Instagramie na żywo relacjonuję, co akurat zwiedzam, także fajna sprawa. No. A tak poza tym to co? To mam nadzieję po prostu, że widzimy się w następnym odcinku.